No to witamy.
Witamy.
Dzisiaj będziemy nagrywać.
Dzisiaj bawimy się w renowację.
Tak, ukrywamy wadę mojego motocykla, czyli zardzewiałą.
Jak widać na załączonym obrazku,
Zaraz zobaczycie sobie w przybliżeniu.
zardzewiała przeraźliwie rura wydechowa.
Dokładnie, w chińskim motocyklu Zipp Nitro dwieście pięćdziesiąt.
Będziemy ją naprawiać.
Ukrywać jej wadę.
Tak, bandaż.
Termiczny. Nie wiem jaki, jeden jest bazaltowy, drugi z jakiegoś włókna.
Są różne kolory, oprócz tego, że jest czarny i taki fajny
Pomarańczowy, czerwony, niebieski, najróżniejsze, natomiast i tak są, i tak one podobno się wypalają i tak mniej więcej to, to wszystko blaknie.
moro. Efekt ostatecznie jest taki sam.
Tak, tak, można tak to, tak to przyjąć. Eee, już to kiedyś robiłem w swojej C B R C. Mam nadzieję, że jeszcze coś pamiętam. I zobaczycie proces wypalania i montażu. Świetna sprawa, dużo lepiej to wygląda. Podobno dodaje mocy, to nie wierzymy.
Różne materiały.
Jedno jest do tam sześciuset stopni, drugie do ośmiuset, trzecie do tysiąca dwustu, ale podobno to też jest wszystko jedno i to samo i jest to tylko i wyłącznie chwyt marketingowy. Ile w tym prawdy, nie wiem.
Tak, a nawet tu widać, że sploty są różnej wielkości.
Tak, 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 no bo jedno, ale oba po dwadzieścia złotych kosztowały. Oba mają tyle samo metrów. Jedno jest chyba, to jest bazaltowe chyba rzekomo.
Jak to brudzi.
No, brudzi bardzo.
Kurczę.
Dobra, nie będziemy chyba przedłużać, zobaczymy.
Nie przedłużamy, bierzemy się za pracę.
Dokładnie.
No to skończone i chciałbym jeszcze przekazać, że robimy to w rękawiczkach, bo swędzą ręce i, i jest to, co jest. Chyba jest ciut lepiej niż było. Zaraz zobaczycie, jak to się wygrzewa. Będzie dym na pewno leciał. No zobaczcie. Sami. Lekko nie było. No i dobra, wygrzewamy maszynę. Założony bandaż. Ssanie. No i teraz czekamy, aż się wygrzeje. Już dym masz pierwszy. Czuć wypalającym się lakierem, nie? Farbą.
Tak, nieprzyjemny zapach.
Tak, mało przyjemny, faktycznie.
Pokazuję i objaśniam. Leci jeszcze dym strasznie duszący. Skończyliśmy wypalać bandaż termiczny na rurę wydechową, która była strasznie przerdzewiała. Teraz wygląda o niebo lepiej. O, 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 straszny zapach.
<laughs>
Adrian się trochę namęczył, wcale nie jest to łatwe. E, robiliśmy to dwa razy. Najpierw Adrian zaczął z tej strony, zabrakło. Niestety musiał zdjąć, zaczął z tej strony, za, zakończył na tej.
Ledwo, ledwo.
Wyszło git. Przynajmniej tak mi się wydaje. Fajnie to wygląda. No i co? I polecamy. Tak?
Tak, zdecydowanie. dwadzieścia złotych nawet tak dla zabawy.
Wizualnie na pewno poprawia wygląd motocykla.
Tak, zwłaszcza jeżeli macie zardzewiałą rurę albo gdzieś tam pogiętą po jakiejś przygodzie.
I jeszcze raz zaznaczam, nie róbcie tego bez rękawiczek.
Tak, zdecydowanie. Swędzą bardzo ręce teraz. I tyle od nas. Dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.
Hej!